O przędziorku w burakach wiemy od kilku lat. Na terenie Rolniczego Gospodarstwa Doświadczalnego w Brodach szkodnik ten pojawił się na początku sierpnia. Oczywiście nie jest on wtedy jeszcze widoczny gołym okiem, aby go dostrzec, trzeba użyć mikroskopu. Szkodnik wchodzi w głąb plantacji od strony zadrzewień lub ubiegłorocznych plantacji. Z tej części pola zostały pobrane liście do badań. Stwierdzono wtedy występowanie przędziorka i natychmiast wykonaliśmy zabieg środkiem Ortus 05 SC w dawce 1,5 litra na hektar z adiuwantem Slippa. Adiuwant jest potrzebny, żeby dotrzeć preparatem do szkodnika. Zabieg wykonywaliśmy w godzinach wczesnorannych. Dzięki temu, że zdiagnozowaliśmy go szybko, zabieg ten mogliśmy wykonywać tylko na obrzeżach pola, co znacznie obniżyło koszty stosowania preparatów chemicznych.
Na naszych polach przędziorek występuje tak mniej więcej od 2 lat i od tego czasu próbujemy to monitorować. Nie jest to taka prosta rzecz, bo w pierwszej fazie przędziorek niekoniecznie jest widoczny gołym okiem, trzeba do tego użyć mikroskopu. 2 lata temu miałem taką sytuację, że po wejściu przędziorka jedna plantacja praktycznie prawie zeżółkła, ponieważ było takie duże nasilenie. W tym roku był. Dosyć wcześnie weszliśmy z zabiegami przędziorkobójczymi, gdzie jak widać za mną plantacja została uratowana.
Jednym z ważniejszych czynników wpływających na plon korzeni i cukru było w tym roku zwalczanie przędziorka i chwościka. Pierwsze zbiory buraków z tego pola wykonaliśmy 20 września. Uzyskaliśmy wtedy plon 700 kwintali buraków przy polaryzacji 16%. Natomiast ta część plantacji, którą w tej chwili kopiemy, szacujemy plon na około 850 kwintali z hektara.
Pierwsze zbiory buraków mieliśmy w połowie września przy plonie 62 ton z hektara i polaryzacji powyżej 16%. Skuteczna ochrona przed przędziorkiem i chwościkiem daje nam gwarancję porządnych plonów.